Wojna między rodem Saula i rodem Dawida trwała długo. Dawid jednak stawał się coraz mocniejszy, a ród Saula był coraz słabszy. W Hebronie Dawidowi urodzili się następujący synowie. Pierworodny był Amnon z matki Achinoam z Izrael. Drugi był Kileab z Abigail byłej żony Nabala z Karmelu. Trzeci był Absalom, syn Maaki, córki Talmaja, króla Geszur. Czwarty był Adoniasz, syn Haggity. Piąty był Szefatjarz, syn Abitar. Szósty był Jetream, z matki Egli, która też była żoną Dawida. Ci właśnie urodzili się Dawidowi w Hebronie. Gdy toczyła się wojna między rodem Saula i rodem Dawida, Abner zyskiwał coraz większe znaczenie w obozie Saula. Saul miał drugorzędną żonę imieniem Rispa, która była córką Ai. Z jej powodu Baal powiedział pewnego dnia do Abnera, dlaczego spałeś z żoną mojego ojca. Abner, po tym jak to usłyszał, wpadł w wielki gniew i rzekł czy ja jestem psim łbem z Judy? Aż po dziś dzień okazywałem swoje przywiązanie rodowi Saula, twojego ojca, jego braciom i przyjaciołom. Zrobiłem wszystko, abyś nie wpadł w ręce Dawida, a ty dziś czynisz mi wymówki z powodu tej kobiety. Niech Bóg mnie ciężko ukaże, jeśli nie pomogę Dawidowi osiągnąć tego, co Pan mu przysiągł odebrać królestwo rodowi Saula oraz utrwalić panowanie Dawida nad Izraelem i nad Judą, od Dan do Berszeby. Iżbaal nie mógł już nic odpowiedzieć Abnerowi, ponieważ bardzo się go obawiał. Abner wysłał wówczas posłów do Dawida, aby powiedzieli w jego imieniu, do kogo należy kraj. Zawrzyj ze mną przymierze, a ja postaram się sprowadzić do ciebie całego Izraela. Dawid odpowiedział: Dobrze, jestem gotów zawrzeć z tobą przymierze, ale żądam od ciebie jednego. Nie pokazuj mi się na oczy, jeśli nie przyprowadzisz do mnie Mikal, córki Saula. Pod tym warunkiem możesz się stawić przede mną. Dawid wysłał posłów także do Ishbaala, syna Saula z żądaniem. Oddaj mi moją żonę Mikal, którą poślubiłem za cenę stu napletków filistyńskich. Wtedy Iszbal kazał sprowadzić Mikal od jej męża Paltiela, syna Laisza. Paltiel poszedł za nią. Płacząc bez przerwy szedł za nią aż do Bahurim. Abner powiedział mu jednak wróć się, więc zawrócił. Abner spotkał się ze starszymi Izraela i tak do nich przemówił: Już od dawna chcieliście, aby Dawid był waszym królem. Teraz więc do dzieła. Pan bowiem powiedział o Dawidzie: Za pośrednictwem Dawida, mego sługi, wybawię mój lud izraelski spod panowania filistynów i wszystkich nieprzyjaciół. Abner rozmówił się też z Beniaminitami. W końcu udał się do Hebronu, aby jasno przedstawić Dawidowi decyzję, jakiej podjęli beniaminici i wszyscy Izraelici. Przyszedł do Dawida do Hebronu w otoczeniu dwudziestu mężczyzn. Dawid podjął ucztą Abnera i jego towarzyszy. Wtedy Abner tak przemówił do Dawida: Panie mój, królu. Jestem gotów pójść i zgromadzić przy tobie wszystkich Izraelitów. Oni zawrą z tobą przymierze i będziesz panował nad całym krajem, jak tego pragniesz. Potem Dawid odprawił Abnera i ten odszedł w pokoju. Po jakimś czasie przybył Joab z oddziałem żołnierzy Dawida. Wrócili oni z wyprawy i przynieśli ze sobą ogromny łup. Abnera już nie było w Hebronie, gdyż Dawid pozwolił mu odejść w pokoju. Kiedy zatem Joab przyszedł z całym swoim oddziałem, ktoś mu powiedział: Abner, syn Nera, był z wizytą u króla, a ten pozwolił mu odejść w pokoju. Wtedy Joab poszedł do króla i rzekł do niego: Co uczyniłeś? Przyszedł do ciebie Abner, a ty go odprawiłeś i pozwoliłeś mu spokojnie odejść? Znasz dobrze Abnera syna Nera. Jeśli przyszedł, to po to, aby cię omamić, wyszpiegować Twoje sprawy i wybadać wszystkie Twoje zamierzenia. Joab wyszedł od króla i wysłał za Abnerem posłów, aby go zatrzymali. Bez wiedzy Dawida kazali mu zawrócić przy studni Sira. A kiedy Abner wrócił do Hebronu, Joab wziął go na stronę do wnętrza bramy miejskiej. Jakby chciał z nim dyskretnie pomówić. Tam zadał mu cios w brzuch, aby pomścić swojego brata Asaela. Kiedy Dawid dowiedział się o tym, wykrzyknął: Pan widzi, że ja i moje królestwo nie mamy nic wspólnego na wieki z przelaniem krwi abnera syna Nera. Niech ona spadnie na głowę Joaba i na cały ród jego ojca. Niech urodzeni w domu Joaba cierpią na chorobliwe upławy i trąd. Niech chodzą o kuli i padają od miecza. Niech cierpią z powodu braku chleba. W ten to sposób Joab i jego brat Abishai zabili Abnera za to, że zabił on Asaela, ich brata, podczas bitwy w Gabaonie. Dawid nakazał Joabowi i wszystkim, którzy go otaczali. Porozdzierajcie wasze szaty, przywdziejcie wory i weźcie udział w obrzędzie żałobnym na cześć Abnera. Sam król szedł za ciałem zmarłego. W końcu złożyli Abnera do grobu w Hebronie. Przy grobie król wybuchnął płaczem, a razem z nim zapłakał cały lud. Potem król wypowiedział nad Abnerem następującą elegię. Dlaczego umarł Abner? Śmiercią, na jaką zasługują nikczemni. Twoje ręce nie były związane, twoje nogi nie były skute łańcuchami, mimo to poległeś, jak ktoś zaskoczony przez złoczyńców. I cały lud od nowa zaczął płakać za Abnerem. A gdy pod koniec dnia wszyscy poddani przyszli do Dawida, aby nakłonić go do zjedzenia posiłku, król złożył taką przysięgę: Niech mnie Bóg ciężko ukaże, jeśli przed zachodem słońca skosztuję chleba albo czegokolwiek. Gdy cały lud dowiedział się o tym, uznał to za słuszne. Zresztą podobało się mu się wszystko, co czynił król. Tak przekonał się tego dnia cały lud ludzki i cały Izrael, że król nie przyczynił się do śmierci Abnera, syna Nera. Potem król rzekł do swoich sług: Czy nie wiecie, że tego dnia zginął w Izraelu wielki wódz? Ja, choć namaszczony na króla, czuję się dziś słaby wobec gwałtowności tych ludzi, synów Serui. Niech zatem Pan sam odpłaci sprawcą tej zbrodni według ich niegodziwości.